Sponsorem odcinka jest firma Diablo, specjalizująca się w najlepszych fotelach. Cześć, z tej strony AngryPingwinPlayer, a dzisiaj lecimy z top 5 faktami na temat najlepszych kółek do fotela.
Easy go.
Hej, przed filmem chciałbym jeszcze na szybko przypomnieć, że moje filmiki są za darmo, więc jeśli chcesz w jakiś sposób mi pomóc, to zostaw tego lajka i suba, a my lecimy z tematem. Chciałbym jeszcze dodać, że przepraszam was, że mnie tyle czasu nie było na kanale, ale miałem pewne sprawy do załatwienia, ale już wróciłem, więc nagrywamy. Chciałbym podziękować wam za waszą cierpliwość, że czekaliście na mnie, aż wrócę. No i teraz nagrywamy. Gdy kupicie fotel, najczęściej kółka macie w zestawie, co sprawia, że z czystym sumieniem można powiedzieć, że te kółka są darmowe, a darmowe znaczy sztos. Kółka plastikowe. Może są płatne, ale za to jakie tanie. Idealnie sprawdzą się na dywan. Gumowe jak piłeczka kółka do foteleczka. Kółka kaczułkowa? Dlaczego jak rzucę, to się nie odbija jak kauczuk? Oszukujecie ludzi. Tak, mieliśmy takie telefony. Kółka nylonowe. Najlepsze znajdziecie o średnicy trzepienia 11. Najlepsze znajdziecie o średnicy trzepienia. Najlepsze znajdziecie o średnicy trzepienia 11 mm. Pod numerem 5 mamy ostatni, ale zarazem najlepszy typ kółek do fotela. I są nimi kółka firmy Diablo, specjalizującej się w najlepszych kółkach. Firma Diablo podrzuciła mi próbne kółka, abym sprawdził, jak mi się będą czuły na moim starym fotelu. I nawet jeśli jest stary, to te kółka sprawiają, że jest nie do pokonania. Dziękuję jeszcze raz firma Diablo za sponsora. I to by było na tyle. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zachęcam do polajkowania tego materiału. Mam nadzieję, że nagram takiego typu filmików jeszcze więcej. Zostaw suba, a ja postaram się nagrać dla Was coś tak samo epickiego jak dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Ever gonna stop reminding myself.